Those who see a need with natural eyes will only see natural resources and respond with what they have.
Ci, którzy widzą potrzebę fizycznymi oczami, będą widzieć tylko naturalne środki i zareagują na podstawie tego, co mają. Ci, którzy widzą potrzebę w kontekście Królestwa, będą patrzeć na swoje duchowe środki i zaprzęgną je do pracy.
Those who see a need within the context of the kingdom will look at their spiritual resources and put them to work. Praise God. I write these things down because I don't want to forget it.
Chwała Bogu. Zapisałem te rzeczy, bo nie chcę ich zapomnieć.
Andrew talks about, I mean, Andrew does it without notes.
Andrew mówi bez notatek.
And it's, and, and it's not that my heart isn't prepared, Andrew, it's that my head is the issue.
Andrew, to nie tak, że moje serce nie jest przygotowane. To moja głowa jest problemem.
I can't remember all the great things God shows me.
Nie mogę zapamiętać wszystkich wspaniałych rzeczy, które Bóg mi pokazuje, więc je spisałem.
So I write them down. Praise the Lord. So how do you, I'm gonna go through a list of things with you here.
Chwała Bogu. Chcę z wami przejść przez kilka rzeczy.
How do you tell the difference between a vision and a need?
Jak możesz odróżnić wizję od potrzeby? Jak to rozpoznać?
How do you tell the difference?
Skąd wiesz, czy żyjesz zgodnie z wizją, czy żyjesz tylko gasząc pożary?
How do you know if you're living according to a vision or if you're simply living to put out fires? I want, I want to help you.
Chcę ci pomóc.
This really helped me as, I, as, as the Lord gave this to me.
Kiedy Pan mi to dał, to naprawdę mi pomogło. Przede wszystkim wizja pobudza do siania.
First thing, a vision stimulates sowing. A need stimulates hoarding.
Potrzeba pobudza do gromadzenia.
When you're living according to a vision, you are anxious to sow into that vision.
Kiedy żyjesz zgodnie z wizją, pragniesz w nią siać.
When you're living according to simply needs, you don't want to sow into anything because you're looking at the natural resources and you're already saying that's not enough.
Kiedy żyjesz tylko zgodnie z potrzebami, nie chcesz w nic siać, ponieważ patrzysz na naturalne zasoby i już mówisz, to nie wystarczy.
But when you have a vision, you see your resources as having spiritual potential.
Ale kiedy masz wizję, patrzysz na swoje zasoby jak na duchowy potencjał.